Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem Okekel, Nie muszę już uciekać, produced by L B, plus trzeci nauk, albo trzy nalog, directed by uglyassocho. Sprawdzimy sobie ten numer, e, bo ktoś w komentarzu mnie ładnie poprosił i napisał, że mi się spodoba, więc e, sobie nagram, sobie sprawdzimy, co nam to przyniesie. Jeżeli chodzi o postać Okakela, e, Okekel, Oka, chyba Okekel się czyta, nie? Tak po polsku. Kilka jego numerów słuchałem i według mnie ma bardzo duży potencjał, więc też chciałbym mieć przynajmniej jedną reakcję na jego muzę na kanale, bo myślę, że po prostu talentowo rozpierdala, jest bardzo świeży, jak na Polskę. E, więc co? Tego numeru nie słyszałem, więc sobie go po prostu sprawdzimy. Dawajcie też znać, co byście chcieli oglądać w przyszłości w komentarzu, ja zawsze się do tego odniosę, w mniejszym lub większym stopniu na pewno nagram e, prędzej czy później reakcję.
Who knows what we get next?
Okej. Fajny beat. Uff, ale klimacik, kurwa, beat się jeszcze nie zaczął, jeszcze kiczyć, kurwa, zajebisty klimat.
Nie muszę już uciekać, dlatego moje forsy są takie clean. I te typaczki to są dzieci, dzieci, dzieci.
I...
Ha, nie wiem, czy skumasz to, ho. W tyle zostawiam to, to. Nie wiem co, gdyby nie głos, głos Głos, głos ostatnio, huh.
I...
Ostatnio dłużej się zastanawiałem nad tym, co się dzieje, yeah. Ale w końcu zrozumiałem, że sam sobie wyznaczę, kurwa, cele. No sorry, ale nie mam nic ciebie, hey. Ostatnio czuję się pewien, nie muszę uciekać przed cieniem, nie, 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 nie.
Yeah!
Jadę
Ale kurwa świeżość, damn, wiedziałem, nie? Tylko słyszałem ten beat, już wiedziałem, że to będzie kurwa świeży kawałek, fuj, nie? Tak to dobrze płynie.
pewien, nie muszę uciekać przed cieniem, nie, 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 nie. Ja raz kogoś okłamałem, że to było jebanym błędem. Miałem to dobrze, yeah. Takie kiedy dupy zegały, no bo nie chcę patrzeć na ten syf. Ten
Flow crazy w tym momencie, ej, dobre flow, strasznie, tak tego, teraz.
dobrze, yeah. Takie kiedy dupy zegały, no bo nie chcę patrzeć na ten syf. Ten rozmem wyzywam, no i Henryk się wstydził karnacji.
Ej.
Pokłóciłem się już dawno z nim, ale powiedział mi, że kiedyś wrócę. Na te wszystkie stare blizny położę moją nową chustę. Sześciu mali wokół mnie, yeah.
Ej.
Każdy mi z nich pomoże, yeah. Każdy
Teraz się pierdolnąć, nie, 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 i pff.
kolejnym dniem, yeah. Coraz bardziej to czuję, yeah. Coraz bardziej to czuję, stoimy tutaj razem, albo razem ruszamy się, yeah. Uwierz mi, kurwo, że nie zapomnę, no bo nie będzie nawet takiej okazji. Albo mi ufasz.
Kurwa, bardzo, jeżeli chodzi o takie numery, które potrafią wprowadzić w klimat, jest taki fajny, fajny kurwa soft, takie miękkie jest brzmienie. Bardzo lubię takie numery, takie, takie stricte, stricte klimatyczne. Luki bardzo dużo takich numerów nagrywał kiedyś, teraz niezbyt dużo. Luki ludzki, no wiecie, o kogo mi chodzi.
Lucky, Lucky, Lucky. Ja, ja generalnie mam problem z amerykańskimi ksywami, że często mam problem po prostu z... Może nie problem z wymową, ale często zapominam po prostu, jak się czyta daną ksywę, ale wiecie, o kogo mi chodzi. Często on ma takie numery, które potrafią wpierdolić w dobry vibe i troszkę mi tutaj e, przypomina momentami.
Albo idź sobie, odpalę Reaper i szybko zapomnę, yeah. Nie muszę już uciekać, dlatego moje forsy są takie clean, yeah. Te typeczki to są dzieci, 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 ha. Nie wiem, czy skumasz to, ha. W tyle zostawiam to, to. Nie wiem co, gdyby nie głos, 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 głos ostatnio, huh. Ostatnio dłużej się zastanawiałem nad tym, co się dzieje, yeah. Ale w końcu zrozumiałem, że sam sobie wyznaczę, kurwa, cele, yeah. No sorry, ale nie mam nic ciebie, hey, hey. Ostatnio czuję się pewien, nie muszę uciekać przed cieniem, nie, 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 nie.
Ej.
Nieraz kogoś okłamałem, że to było jebanym błędem.
Ej.
Miałem to dobrze, yeah. Tak jak kiedy wydupy zegały, no bo nie chcę patrzeć na ten syf. Przez rozmę
Tak, Edyp wydłubię sobie gałę. Ej, nie słyszałem tego wersu wcześniej, ale zajebisty, ty, fajne. Mitologia, reference.
kogoś okłamałem, że to było jebanym błędem. Miałem to dobrze, yeah. Tak jak kiedy wydupy zegały, no bo nie chcę patrzeć na ten syf. Przez rozmę wyzywam, no Henryk się wstydził karnacji.
Yeah, nigdy się nie wstydźcie, nigdy nie wstydźcie się siebie, pamiętajcie o tym, nieważne co robicie, nieważne kim jesteście, jakim jesteście człowiekiem, jak wyglądacie, zawsze bądźcie dumni z tego, kurwa, kim jesteście, bo ludzie na każdym kroku w tym pierdolonym życiu, zauważyłem, chcą pod, podcinać wam jebane skrzydła, czy w pracy, w szkole, na kurwa dworze, gdziekolwiek, kurwa, każdy chce was naprawdę, niby tak pasywnie, niektórzy nawet nie zdają sobie sprawy, że czynią wam kurwa krzywdę, ale tak po prostu jest, no, często nawet najbliżsi, e, którym ufacie, potrafią was kurwa skrzywdzić. Może tego nie wiedzą, może robią to umyślnie, może nieumyślnie, ale często tak po prostu jest i to jest przejebane gówno, serio.
Henryk się wstydził karnacji.
Uf, bardzo klimatyczny kawałek, super mi się tego słuchało, serio. Damn. Uff. Super klimat, wow. Serio, bardzo propsuję takie kawałki, które potrafią wjebać w klimat, nie? Które potrafią wprowadzić cię w jakiś, jakiś vibe, e, wywołać jakieś, jakieś uczucia, e, naprawdę m, brakuje mi troszkę takiej muzyki czasami, e, w sumie brakuje, brakuje to źle powiedziane, często takiej muzyki nie było generalnie w historii, bo jeżeli chodzi o jakieś tam starsze kawałki, często nie czułem tego takiego, nie umieli wprowadzić taki dobry klimat, naprawdę. E, a jeśli chodzi o taką muzę, to naprawdę zawsze to propsuję, gdy ktoś mnie potrafi w ten klimat po prostu wprowadzić, nie? To jest dla mnie wielki props zawsze i wielki props Okekel, napierdalaj dalej. E, będę sobie śledził prywatnie, będę, będę patrzył na twój rozwój i wielkie pozdro. Trzymajcie się, peace.